To cóż, szanowni Państwo, gości dzisiaj w Koszalinie przewodniczący Unii Pracy, były kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Waldemar Witkowski.
To dobrą pamięć trzeba mieć.
Po konferencji prasowej spotka się z aktywnymi ludźmi Unii Pracy z okręgu, całego okręgu koszalińskiego i będziemy mówić, co nas czeka już za niecałe 2 lata, bo za rok i 9 miesięcy są wybory parlamentarne i samorządowe, jeżeli rządzący nic nie zmienią. To żeby nie przedłużać, oddaję głos przewodniczącemu. A później.
Dzisiaj wszyscy mówią o podsłuchach, w związku z tym dzisiaj legalnie można nas podsłuchiwać. W związku z tym, tak, wszystko się nagrywa i wszystko zawsze żartowałem wśród znajomych, że obojętnie co się powie, to i tak Mossad wie pierwszy, dopiero później inne agencje. Ale teraz poważnie mówiąc tak, no, sytuacja rzeczywiście w Polsce jest dziwna. Ona nie sprzyja obywatelom, no, ponieważ nie wiedzą oni, co mają robić jutro, jak mają się zachować, w jaki sposób mają opodatkować swoje dochody. No i efekt jest taki, że jest olbrzymie niezadowolenie, więc deklaruję to po pierwsze w imieniu Unii Pracy, że jeżeli tylko będziemy mieć wpływ realny na władzę, to uprościmy system podatkowy maksymalnie jak się da. No nie może być tak, że nawet specjaliści z Krajowej Administracji Skarbowej, nie mówiąc o księgowych i biegłych, pod koniec stycznia nie potrafią wytłumaczyć swoim firmom, którym doradzają, szczególnie tym małym firmom, no i w jaki sposób mają opodatkować swoje przychody i dochody. Podatki powinny być proste, one powinny chronić najbiedniejszych, ale nie tępić tych, którzy są przedsiębiorcami. A dzisiaj jest tak, że przedsiębiorca jest tępiony za to, że prowadzi przedsiębiorstwo swoje. Nieważne, czy sklepik, czy jest szewcem, czy prowadzi stację benzynową, nie wie, jak się opodatkować. W związku z tym to jest taka pierwsza deklaracja, niezależnie w jakiej formule pójdziemy. My jesteśmy oczywiście za formułą jak najbardziej szeroką, że wszystkie siły prodemokratyczne, takie, które właśnie nie tolerują państwa policyjnego, państwa totalitarnego, a takie państwo nam niestety szykuje ekipa przede wszystkim pana Ziobry. No ale ponieważ jest w koalicji, pan prezes Kaczyński toleruje takie zachowanie, no więc pan Kamiński, pan Ziobro i tym podobni mają pełne pole do popisu. Druga sprawa dotycząca wszelkich praw jak gdyby nabytych. My zawsze byliśmy za tym, Mimo że nie byliśmy za przywilejami emerytalnymi, a są dwie różne rzeczy, chcemy docelowo doprowadzić do sytuacji, żeby jednak nie było zbyt dużo przywilejów emerytalnych, ale skoro one były i nabyli te przywileje emerytalne, byli policjanci, wojskowi, no, ci, co pracowali w różnych innych służbach, którzy pozytywnie zostali zweryfikowani po okresie transformacji gospodarczej, powinni mieć zachowane prawa do emerytur. Co do nowych, tak jak powiedziałem, generalnie wszelkie możliwe przywileje prędzej czy później obracają się przeciwko społeczeństwu. Parę dni temu dowiedzieliśmy się, że nawet policja ma płacone z góry, ponieważ wypłaty za styczeń dostała w pierwszych dniach stycznia i w wyniku tego błędu, o którym mówiliśmy wcześniej, dowiedzieliśmy się, że policjanci dostają pensję, zanim wykonają pracę. Coś nie tak chyba. Wydawało mi się, że dawno takie dziwne przywileje zostały zlikwidowane. Trzeci ważny element to kiedyś się nazywało służba zdrowia, teraz ochrona zdrowia czy rynek usług medycznych, chyba najbardziej odpowiada ta ostatnia nazwa. No wszyscy widzimy, że nie udało nam się pokonać ani koronawirusa, ani tak naprawdę ułatwić dostępu do służby zdrowia. Ci, których bardziej stać, no mogą sobie zapłacić za prywatną wizytę i w ten sposób ułatwić dostęp do ochrony zdrowia, ale ci najbiedniejsi emeryci, renciści praktycznie nie mają dostępu do ochrony zdrowia, czego efektem jest nie tylko te 100 tysięcy, których umarło na koronawirusa od początku pandemii, ale to jest też około 80 tysięcy, które szybciej umierają na choroby onkologiczne, gdyby mogłyby mieć normalny dostęp do szpitala czy do lekarza. Wczoraj też były statystyki gdzie ogłoszone, że znaczy, to jest takie trochę pół żartem, pół serio, ale jeżeli rzeczywiście my ubolewamy nad tym, że te 100 tysięcy ludzi umarło na koronawirusa, ale 80 tysięcy umarło w zeszłym roku w wyniku nadużywania alkoholu, a chyba 50 czy 60 w wyniku nadmiernego palenia tytoniu i prawie tyle samo w wyniku smogu. I tutaj dwie rzeczy chcę rozdzielić i bardzo wyraźnie powiedzieć. Nie podoba nam się to, że ceny praw do emisji CO2, one w spekulacyjny sposób w ciągu 6 lat praktycznie dwudziestokrotnie zwiększyły swoją wartość i to wyrażono w euro, a więc jeszcze dodatkowo chodzi ten spadek siły złotówki, więc można powiedzieć, że w 2015 roku, kiedy prawa do emisji CO2 zostały aktywowane w Unii Europejskiej, one wynosiły około 5 euro, pod koniec roku ubiegłego dochodziły już do 100 euro za tonę. Efekt jest taki, że w takim klimacie jak żyjemy nie da się ogrzać pomieszczenia bez udziału ciepła. Bo energię elektryczną można wytworzyć z energii fal, światła, wiatru, ale ciepła się nie da inaczej wytworzyć. I dzisiaj w tej jednej jak gdyby Jednostce cieplnej, która służy do ogrzania pomieszczeń, 2/3 albo nawet więcej to są prawa do emisji CO2. Reszta to dopiero jest węgiel, praca ludzi, amortyzacja maszyn i tak dalej. Więc coś tu trzeba z tym zrobić i Unia Europejska chyba popełniła błąd w 2018 roku, urynkowiając ten produkt, bo wcześniej od 2,15 do 2,18 to rządy państw uchwalały jak gdyby tą średnią cenę praw do emisji CO2 i przyznały też prawa do bezpłatnej emisji CO2 poszczególnym państwom. Od 2018 roku zostały te bezpłatne prawa, ale generalnie rynkiem handlują trzy duże instytucje finansowe europejskie. Co się stało złego w zeszłym roku i w tym roku nie wiadomo, jak się stanie? A czy państwo polskie zamiast rozdać te bezpłatne prawa do emisji CO2, chociażby przedsiębiorstwom ciepłowniczym, trzykrotnie je sprzedało na wolnym rynku? Pierwszy raz za 20 kilka euro za tą megatonę, czy tam jednostkę, potem po 40 parę euro i na końcu około 50 euro. Gdyby było dobrym spekulantem, to uzyskałoby 80 euro. Ale w ogóle państwo nie powinno być spekulantem, tylko powinno te prawa, tak jak to było zapisane w umowie z Unią Europejską, międzypaństwową umową, oddać przedsiębiorstwom energetycznym. Efekt jest taki, że jeżeli nawet nie dzisiaj jeszcze, za chwilę będziecie Państwo wszyscy odczuwali w Koszalinie wzrost cen za energię cieplną, bo żadne przedsiębiorstwo energetyczne nie będzie w stanie zapłacić tych opłat, które wnosi do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Ale druga sprawa to jest smog. I tu zdania nie zmieniamy, tu zawsze byliśmy, żeby smogiem walczyć. No, głównym wytwórcą smogu niestety są paleniska domowe. No i tu jest problem, do którego nawiążę. No, paleniska domowe chcieliśmy likwidować i likwidujemy. W różne gminy, inne samorządy, państwo dopłaca do tego, żeby likwidować piece i żeby piece zastępować innymi źródłami ciepła. No ale co się stało? No, było to w miarę atrakcyjne 2 lata temu, 3 lata temu i tak dalej, ale dzisiaj przy tych rażących wzrostach cen gazu to stało się nieopłacalne, no bo ogrzewanie gazem kosztuje dużo więcej niż ogrzewanie węglem, piecem węglowym. I trudno wytłumaczyć komuś, kto nie ma do pierwszego, że ma zachować się proekologicznie, że nie ma emitować smogu, bo smog zabija. W zeszłym roku 48 tysięcy Polaków umarło w wyniku oddziaływania smogu na układ krwionośny. No, skoro cena gazu tak mocno wzrosła. I teraz dlaczego wzrosła? No bo generalnie oczywiście jest tendencja światowa.
Że ceny nośników energii rosną. Jest też inflacja na świecie, no bo generalnie walka z COVID-em to jest produkowanie pustych pieniędzy, poza to, żebyśmy mogli przeżyć, no trzeba było ileś rzeczy wyprodukować. Państwa nagle zaczęły drukować pieniądze, zresztą pan prezes NBP też to zrobił. No to będę bardzo niechlujny, jak państwo będziecie zainteresowani, to wam pokażę, jak niechlujnie pan prezes NBP drukuje pieniądze, które są niezgodne z wzorcem. My jako Unia Pracy napisaliśmy, zwróciliśmy na to uwagę. No odpowiedź była dość lakoniczna, że jak mamy wątpliwości, to mamy zgłosić to na policję te podejrzenia o fałszywe banknoty. Ale wracając do kwestii podstawowej, no smog. No i teraz co się stało? No praktycznie nigdy do końca szczęścia z tym gazem nie mieliśmy. I pierwszy już ileś lat temu premier Pol negocjował inną umowę gazową, która była wynegocjowana w latach 90. ubiegłego wieku. Wtedy się udało na jakiś czas, ale zasadniczym błędem Polski to są lata 90, koniec lat 90. ubiegłego wieku, kiedy to rządy AWS-u i Unii Wolności uniemożliwiły Rosjanom modernizację rurociągu, który, no, nazywa się to PERM inaczej, ale rurociągu, który biegnie od wschodniej granicy aż po Szwed, przez Płock i tak dalej. Państwo polskie, czy niektóre służby w państwie polskim myślały, że jak tam Rosjanie dołożą kolejną rurę, a poza tym chcieli założyć monitoring stały, a więc puścić linie światłowodowe i podgląd, co się dzieje na tej całej trasie rurociągu, bo przecież zdarzały się fakty, że sprawny Polak potrafił nawiercić ten rurociąg i tam odpuszczać tą ropę w dość dużych ilościach. No więc Rosjanie chcieli to zrobić w taki sposób, żeby był non-stop dozorowany ten rurociąg. Państwo polskie uznało, że to jest niebezpieczne, bo być może Rosjanie będą podsłuchy zakładali i przez to, że mają być tu światłowód i tak dalej, i odmówiono modernizacji tego rurociągu, który szedł przez Polskę. No wybrali drogę droższą, no bo po dnie Bałtyku na pewno jest drożej, ale dla nich bezpieczniejszą, że nie będą uzależnieni od humorów państwa polskiego czy zmieniających się rządów. No generalnie powiem tak, nie jestem ani rusofobem, znaczy nie jestem ani taki, znaczy nie jestem zwolennikiem tego, co robi Putin, ale generalnie warto z sąsiadami, obojętnie, czy są Niemcy, Czesi, Słowacy, czy Białorusini, czy Ukraińcy, no żyć, mieć poprawne stosunki. No tak, w normalnym w domu, jak się mieszka w budynku wielorodzinnym, no to warto mieć też z sąsiadami normalne stosunki, no bo tak to będziemy co 3 dni wzywać policję, że ktoś tam puka, ktoś stuka, a ktoś inny na złość nam zbyt głośno gra. No my niestety tak od lat niestety tych stosunków nie potrafimy poprawić. No i teraz co się stało z tym gazem dalej? Później była taka sprawa, że premier Pawlak, będąc premierem w rządzie PO i PSL-u po raz kolejny negocjował tą umowę i ta umowa zawsze była zbliżona do tego, że średnie ceny gazu odpowiadają średnim cenom ropy, no bo to są produkty pochodne, takie same źródło pochodzenia ma i tak dalej. No, w pewnym momencie stało się tak, że ceny gazu staniały. Ceny ropy, jak były to takie zachwiania na rynkach światowych, raz drożały, raz taniały. No i mniej więcej 3 lata temu już te rządy Zjednoczonej Prawicy uznały, że może warto odejść od tej powiązania cen gazu z cenami ropy, tym bardziej, że już mieliśmy, znaczy uruchomiony czy gotowy do otwarcia no, gazoport, który mógł kupować gaz czy amerykański, czy afrykański. No one były w tamtych czasach tańsze. No i zmieniliśmy też umowę z Rosjanami, że my nie będziemy płacić tak jaka jest średnia cena ropy, tylko taka średnia cena światowa chyba raz na 3 miesiące ustalana. No, sami na własną prośbę strzeliliśmy sobie, jak to się mówi, w kolano. No efekt jest taki, że te ceny na rynkach światowych bardzo mocno podrożały z wielu względów, także przez ograniczony ruch tankowców, no także przez jakieś tam no, gwałtowne zachwiania. W 2020 roku wiosną bardzo mocno spadło zapotrzebowanie na surowce takiego typu jak ropa, gaz. No to część nawet tych złóż wygaszono. Część tych statków, które woziły gaz, przerobiono na inny sposób, no, były bardzo potrzebne kontenery i tak dalej, i tak dalej. No i w momencie, kiedy te zapotrzebowanie w tym roku, w 2021 roku bardzo mocno wzrosło, nie było tego gazu jak nawet przewieźć z tych Stanów czy z Afryki, a Rosjanie wykorzystali moment. No skoro ceny na rynkach światowych rosną, no to czemu my nie mamy zarabiać więcej? I przykre jest to, że znowu my wyszliśmy na tym gorzej szczególnie niż Niemcy, którzy akurat zachowali te stare zasady. Unia Europejska też zachowała się bardzo różnie, Holandia podobnie jak my, czy dzisiaj już nie Holandia, tylko Niderlandy, prawidłowa nazwa, też przeszła na te ceny rynkowe i tam też w Niderlandach cena gazu bardzo mocno wzrosła. Zresztą też informacje były o likwidacji i tych szklarni, upraw i tak dalej, i tak dalej. Więc to zachwianie na rynku się bardzo mocno zmieni. Powiem tak, jak będziemy na to mieli kiedykolwiek wpływ, no to najlepiej rzeczywiście mieć umowy wieloletnie, długofalowe, z ceną, którą da się przewidzieć. I to przywiązanie do ceny ropy naftowej, one, no, dawało się to przewidzieć. Ta ropa naftowa, wahania są w mniejszym stopniu niż wahania tylko i wyłącznie gazu. Teraz tak, czy to, co zrobi rząd od 1 lutego, więc obniży VAT na paliwo, czy na niektóre inne surowce, no na ile pomoże? No pomoże trochę, ale bardzo mocno zuboży budżet państwa.
A my niestety mamy ten budżet państwa bardzo mocno zadłużony, przy czym zadłużenie faktyczne jest dużo większe niż nam się wydaje, bo są pochowane te zadłużenie w różnych funduszach. Fundusz taki, fundusz taki, fundusz taki. I efekt jest taki, no że, a tego się można spodziewać po PiSie, że on będzie jednak w pewnym momencie no nie będzie w stanie utrzymać władzy. No i ta nowa ekipa, która przyjdzie za te półtora roku, o której tu kolega Nicki mówił, no trafi znowu na taką dziurę Bauca, przypomnę, to takie było pojęcie w 2001 roku, kiedy zostawił w Ministerstwie Finansów 85 miliardów ówczesnych deficytu. Wtedy, kiedy następowały rządy SLD, UP. Belka był skrajny w drugą stronę, bo to był jedyny premier w 2005 roku, który zostawił w budżecie państwa nadwyżkę. Był bardzo oszczędny i tak dalej. Ale to kolega Niski mi tak delikatnie daje do zrozumienia, że już powinienem przerwać, bo to nie jest konferencja naukowa, tylko konferencja prasowa, więc oddaję się do Państwa dyspozycji. Jeszcze raz przepraszam za to spóźnienie.
Ja tylko przypomnę, że pan przewodniczący Witkowski startował na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z takim czteropunktowym programem. Po pierwsze, czas na wprowadzenie 7-godzinnego dnia pracy. Po drugie, człowiek ważniejszy od kapitału. Po trzecie, środowisko ważniejsze od biznesu. I po czwarte, Unia Europejska dla Polski jest ważniejsza niż kraje zamorskie. Ostatnio mieliśmy w listopadzie, 6 listopada, Kongres Unii Pracy. Kongres Unii Pracy ten program rozwinął, uszczegółowił. Także to jest jakby nasz autorski program, a zwłaszcza czas na rozpoczęcie dyskusji o 7-godzinnym dniu pracy, bo przypomnę, że pierwszy premier socjalistyczny Moraczewski wprowadził 8-godzinny dzień pracy. To było 102 lata temu. Od tego czasu jest cyfryzacja, automatyzacja i ludzie powinni mieć więcej czasu na odtwarzanie, regenerację sił.